Włosy rozpuszczone. Mówię trochę ciszej, więc róbcie sobie głośniej. To nie jest wina programu jak wcześniej. Piję sobie kawusię. Misiu śpi. Bo dzisiaj wraca do pracy. Pierwszy dzień po urlopie będzie bardzo ciężko. Chciałam Wam pokazać, co zrobiłam. No bo w vlogu wszystko pokazuję praktycznie. Suszone jabłka, przepyszne. Nie wiem, czy wysuszyć. Muszę odpowiedni poziom suszenia się nauczyć, więc zrobiłam sobie jabłka. Jeszcze jedna tura się robi. I zrobiłam sobie pomidory w oleju. Robię również nalewkę. O Jezu, wzięłam, podjadałam <laughs> i mam tłuste palce. Musiałam wytrzeć ościerkiem. O, tam gotowe. Wypiję kawę, chwilę do Was pogadam i zbieram się. Zabieram dziewczyny. Zabieram dziewczyny, czyli moją mamę i Darię. Na zakupy jedziemy. Przy poniedziałku sobie. Słuchajcie, jak pocięłam końce, moja piżama i szlafrok. Sorry. Jak przycięłam końce, no to te włosy już są znowu jednolite. I trzeba, wyrównały się i już się tak fajnie nie układają. Muszę sobie obciąć je z powrotem. Znaczy mi się mi obcina, ja mu mówię, jak ja on obcina. Dobra, spijam sobie kawę. Nie mam, pod gardlem mi widać podwójne. <laughs> I zbieram się na ten spacer, ale wczoraj jeszcze się nie mogę obudzić. Teraz mi się trochę kimło jeszcze. Jak się obudziłam o 6, to jakoś... Sorry, siedziałam, siedziałam, siedziałam i odjechało mi się, co widać po twarzy. A zaraz od razu po mnie. Co chciałam powiedzieć, to wczoraj wyprosiłam od cioci Emilii ten przepis na ten dżem z kiwi. Tak on mi smakuje i będę robiła sobie sama. Oczywiście na pewno nie będzie tak smakował, jak sama zrobię, niż jakby ciocia zrobiła, ale na pewno też będzie dobry. Sorry, będzie mi się zwało. Wczoraj znowu mało wody piłam, dopiero na wieczór znowu mi się zatrzymała woda. To u mnie to musi być równomiernie, ale to nic.
To nic, to nic. A dzisiaj za mną, ostatnio chodziły za mną gołąbki, a później kupiłam kapustę kiszoną i co z kapustą kiszoną mi za mną chodziło. I dzisiaj dopiero je zużyję, bo zrobię kapuśniak. No, na takiej kiełbasce wędzonej. Znaczy z kiełbaską wędzoną zamiast z boczkiem, no, to z kiełbasą wędzoną. Zobaczcie, piękne są te moje włosy. Znaczy, jeżeli chodzi o stan zdrowia, lejące, błyszczące i tak dalej. Tylko jest jeden mankament tego, że jak mam włosy rozpuszczone, to ja bardzo dotykam i one szybko się przetłuszczają. Znaczy już jutro by były do mycia. Na szczęście jest tak, że ja ćwiczę, to muszę myć głowę. Nie ma to tamto. Przydałoby mi się chyba do tych ciemnych włosów częściej mlować. Ale nie mogę, jak mi się śpi. Tylko sobie tam machnę rzęsy i to jeszcze też tak dziwnie. Prawie niewidocznie. O Jezu, tutaj też piasek. Wszędzie piach. Bo oni wczoraj w tą piłkę grali, to piachu się nasypało. No, ale było cudownie. Przepięknie. Przepięknie. Pogodę mieliśmy idealną na spacer. No, teraz wszystkie pogody będę łapała. Oby jak najlepsze ze względu na to, że wracamy do weekendowania. No wiecie, święta się kończyły. Urodziny jedne, drugie były. Następne w lutym, dopiero w połowie lutego dopiero laury. I tyle. I tyle, i tyle, robaczki moje kochane. Dzisiaj będzie króciutki vlog. Jeszcze mi dwa kawałki ciasta zostały, ale w takim razie chyba dzisiaj nie upiekę ciasta. Zobaczę, czy mi się coś uda na przecenach kupić. Jeżeli uda, to fajnie, jeżeli nie, to może dzisiaj upiekę ciasto. Jak mi jabłek starczy, bo miałam jabłecznik pieca, posuszyłam jabłka i tutaj mam ochotę zrobić ten dżem kiwi. A wiecie, ja jadam i naleśniki często, i gofry. Znaczy gofrów to ja akurat bardzo dawno nie robiłam. I jakbym zrobiła ten dżemik, tylko że ten dżemik to idealnie się nadaje do czego, moi drodzy? A, no właśnie, do tostów. Ja się wczoraj opaliłam, czy mi się wydaje? Jakaś taka... Do czego się nadaje ten dżem? Do tostów z serem żółtym. Pyszota. Tak, właśnie tak. Także jak widzicie, Nie jem fast foodów i takich rzeczy na razie do końca stycznia. A później wracamy do weekendowego jedzenia, czyli w weekend będzie można zjeść sobie jakiś fast food, jakieś chipsy, jakieś takie rzeczy. Staram się, żeby były codziennie desery teraz w domu. Chciałabym schudnąć 7 kilo, ale te 7 kilo chciałabym rozłożyć na pół roku, rok. Nie no, na pół roku, tak do wakacji. Także pomalutku, spokojnie. To nie jest, że ja się odchudzam tak stricte odchudzanie. Nie, to bym sobie nie liczyła, że jem desery. Zdrowy styl życia, więcej ćwiczeń, więcej ruchu i samo zleci szybciuteńko. Na pewno wody. Wczoraj dużo wody nie piłam z tego względu, że nie miałam gdzie siusiać i zawsze jak gdzieś tam idę na taki spacer, to zawsze mniej piję i wtedy jest problem, bo później na drugi dzień albo jeszcze 2 dni mam wodę zatrzymaną w organizmie. Tak mi nie filtruje, no bo czym mniej piję, tym mniej chodzę do toalety. Dobra, ja muszę się zbierać. A pogadam później jeszcze z Wami w takim razie z tego względu, że no pokażę Wam jeszcze zakupy. Buźka, do później.
Ja jestem z mamą na zakupach i z Darią. One tam jeszcze przy kasie stoją. Gdzieś tam, o, tam je widać, tu, tu, tu. Tu, tu, tu było, więc poradzą sobie beze mnie. <laughs> Daria pomaga mamie, także ja dzisiaj nie jestem potrzebna. A więc w pakowaniu, w skanowaniu czasami mama musi okulary zmieniać na inne. A tak to szybko, pach, pach, pach. Ja mam Darii zakupy tutaj. No i co? Parę rzeczy mi się udało kupić. Wiadomo, że jak coś potrzeba, to trzeba kupić bez promocji. To nie ma tak, że tylko się wybiera człowiek na zakupy, gdzie kupuje żółte karteczki. Nie, to tak nie jest. Są rzeczy, które trzeba kupić bez promocji. Nie ma zmiłuj, nie ma czekania. Co jest, wiecie, normalne. No bo tak to w życiu już jest. O, jakieś wegańskie nowe masło. Znaczy masło. Także tak to wygląda. Musiałam sobie usta pomalować, bo mi strasznie po wczorajszym spacerze popękały i mnie bolą. Także gdzie te moje dziewczyny? Sobie tu może poczekam na nie. Na pewno za chwilę wyjdą. Co tam chciałam powiedzieć jeszcze?
Nie wiem, no zakupy zawsze jakieś tam udane. Kupiłam dżem, kupiłam herbatkę. Słuchajcie, tej jeszcze nie miałam. I od razu tu pokażę, dlatego że warto pokazywać te herbaty, bo one są smaczne, naprawdę bardzo smaczne są. I tutaj mam tak, mięta, jabłko, gruszka i pokrzywa. Świetne połączenie. O, idą artystki. Tam sobie idą. <laughs> Daria, jakie włosy ma fajne. Różowa dziewczyna, super. Dobra, to do później. Zakupy Wam jeszcze pokażę w domu, co mi się udało kupić. Co mi się udało kupić, co po prostu kupiłam. No i tyle chyba z dzisiaj. Dobra, dzisiaj głos mówiony. Poopowiadam Wam troszeczkę o produktach, które kupiłam dzisiaj. Nie zawsze są duże przeceny. Czasami w ogóle coś potrzebujemy, ale trzeba kupić bez przecen. Ale jak możecie zauważyć, tutaj funt 60 za piękne, czerwoniutkie mięsko. Tutaj funt 11 za taki kawał sera. Ja jestem serowa dziewczyna, uwielbiam sery. Niestety są kaloryczne, ale cóż, tutaj się już wrapy skończyły małemu, więc kupiłam dzisiaj, żeby miał. Tutaj mam mąkę z funt 80 na 45 pensów, super cena. Tutaj mam kotleciki, funt 75, to są kotlety na dzisiaj. Bułeczki świeże, kupione nie na przecenie. Pasztet. Cytrynowa, jogurt cytrynowy, kremowy, bio i tak dalej. 38 pensów. Kiełbaski z 80 na, nie, z 2 funtów na 80, bardzo lubimy. Tu mamy sosik i dzisiaj zrobię, zobaczcie, gotowy sosik. Mało kalorii, fajny skład. Lubię, kupuję tak i jadam sztuczny sos. I dżemik, nie dżemik, cukier do robienia dżemów. Wczoraj wyprosiłam cioteczkę, żeby mi dała przepis. Ja Wam chyba to dzisiaj mówiłam w ogóle wcześniej na dżem i będę robiła. Tutaj mam takie, o, jak widzicie, jak nie widzicie, to to jest mashed potato z kiełbaską i z sosem. Do tego pomidorki, tutaj mam kiwi właśnie, raselowe, ulubione jogurciki, on przed szkołą je jogurta. Jogurt. Kupiłam sobie tą herbatę, o której Wam wspominałam. Jedzenie dla psa, żeby przed jeszcze wypłatą miał, bo ja tak mniej więcej liczę. Zobaczcie, marchewka pokrojona, potarkowana już. Nie wiem, czy sobie nie zrobię Ciasta może znowu marchewkowego albo jakieś, coś tam na pewno wymodzę z tą marchewką z funta na 25 pensów. Kuskus gigant potrzebuję do obiadu, bez promocji 2 funty. I zobaczcie, co mi się udało, ostatnia paczka, znowu pistacje i tym razem jeszcze lepsza cena, bo tylko 53. Jakby było 10, to bym wzięła 10, ale były tylko jedne ostatnie, więc jedne. I kostki rosołowe, ostatnio jadę na kostkach, tutaj tych, nawet fajne. Wiadomo, że tam parę chemicznych rzeczy się znajdzie, ale no cóż. Papier toaletowy, czyli papier do dupy. I tutaj jeszcze pokażę Wam zakupy tak od siatki. Będę wyciągała, bo szmatki, chrupki do szkoły dla Russella, takie rękawiczki, salami na pizzę, kurczaki do sałatki, szczypiorek, co tam jeszcze jest, worki na śmieci, nie wiem, czy Misiek potrzebuje, to jego działka, ale mówię wezmę, bo mi nie powiedział, wczoraj pytałam, ale dobra, te worki na resztki, odpadki. Skira wzięłam, żeby zrobić jakiś deser, jeszcze nie wiem jaki, ale ja potrzebuję, ostatnio mam fazę na robienie różnych deserów. Banany, bo wczoraj niestety, przyznam się bez bicia, że musiałam wyrzucić jednego banana, bo był już taki naprawdę tylko do wyrzucenia, niestety. <clears throat> Przepraszam. I tutaj koncentrat. I tutaj jeszcze słodzidło do deserów, bardzo dobre, ze słodzikiem, pasta do zębów i jedna z najlepszych. Ja taką pastę używam, my używamy. I jeszcze mi się udało kupić jedną nutellę i tym razem orzechową, znaczy nutellę, masło, jak to się mówi? Smarowidło czekoladowe, bez oleju, to jest ze Skinny, jedna z najlepszych i to jest moja zmora, mogłabym mieć łyżką całe. Przecenione, zje się do schowania, także do ciastek, do czegoś na pewno. No i to są zakupy, nasze zakupy poczynione dopiero dzisiaj jest poniedziałek, w środę pójdę, jutro nie mam w ogóle potrzeby, żeby iść do sklepu, prawdopodobnie do niego się nie wybiorę, tylko się wybiorę, jak mi się przyjedzie następnym razem, albo pójdę na piechotę, jeszcze nie wiem. Jak coś, to do jutra. Pamiętajcie, żeby zostawiać komentarze i się odzywać. I narzućcie może jakiś temat, o czym byście chcieli usłyszeć u mnie na kanale. Dobra, to buziaki, do jutra, pa, pa.